Witam was wszystkich z tej strony MrBanulo. Witajcie w pierwszym odcinku nowej serii. Jest to seria z gry Spore. Tak, to jest Spore. A, minutnika nie włączyłem. For fuck's sake. Dobra. Nazwijmy teraz naszą planetę, na której będzie się działo wszystko. Hmm. Nasza planeta będzie się nazywała ku chwale gnomka, dzięki któremu poznałem tę grę. Yeah. Gnomowisko. Fuck yeah. Leci sobie meteoryt. Tak, to będzie ogólnie taki wstęp, nie? Krótki. Żebyście wiedzieli mniej więcej, na czym polega ta gra. Oj, ale lagi troszeczkę. Meteoryt nadciąga. Fajna planeta ogólnie, nie? Auć. Okej. Czyli meteoryt uderzył i teraz nastało życie na planecie. Yeah. To jesteśmy my. Decyzje podejmowane w kolejnych fazach gry Spore będą mieć wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Podczas pobytu w Poramorzu musisz wybrać między soczystymi liściami a mięsistymi przysmakami. No tak, tak, tak. To i takie podstawowe informacje. Ale jestem mięsożercą. Także teraz póki co pływamy i zbieramy wszystko, co jest pożywne w białko. Bear Grylls jest z nas dumny. Tak, jak zbierzemy odpowiednią ilość, rośniemy, jesteśmy dużym czymś. Co to jest? Inne komórki ułamki meteorytu mają istotne znaczenie przy zdobywaniu co... A musimy po prostu to wpłynąć. I wtedy blokuje nam się coś takiego. I mamy kolce. Ale teraz jemy dalej. Zaraz będę szukał partnerkę. Yeah, jesteśmy coraz więksi. Dobra, szukajmy. Tam jest. Nie. Zobaczcie, jaki jestem wielki i potężny. Tak, tutaj scena wi- wiadomo. I przejdźmy do tworzenia naszego oryginalnego kosmity. Szczękę już ma. Hmm. Żeby był szybszy. Chociaż to czy kolce?
Huh. Szybkość. Atak i zniszczenie. Atak i zniszczenie wolę. Nazwijmy swój gatunek. P... Hmm, jakby go tu nazwać? Może... A zobaczmy, co będzie w randomach. Saprioryl, Ropakuniel, Żukubr, Anternik. Tak, to będzie ma Marbokolongwa. Tak, to będzie Marbokolongwa. Tak, jestem, jestem za. Jej. What the fuck? E, e, przez chwilę było czarne, nie wiem czemu. Coś się dziwnego dzieje czasami z tą grą. Goń, goń to, goń to. Yeah. Zjadłem. Nom, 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 nom. I teraz awansowaliśmy do wyższych kryterii społecznych. Większe rybki. Yeah. Nie wiem, w ilu odcinkach się zmieszczę, żeby wyjść z fazy komórki. To będzie ciekawe. Może w dwóch odcinkach mi się uda. Tu, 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 zjem cię. A, tak, i możemy już zjadać takie większe rybki trochę. Jak widzicie. O, for fuck's sake. Boję się. Au. A nie, patrzcie, my możemy zabić tę rybę. Chodź tu. Chodź tu. Lol. Yeah, ile żarcia. Serio, z tą grą jest mnóstwo zabawy, ale dopiero w tych takich późniejszych etapach gry. Bo teraz, no, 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 jak widzicie, nie jest to zbyt emocjonująca rozgrywka, ale później, jak jesteśmy już takim stworem, naprawdę jest super. Zresztą zobaczycie już niedługo. Eee, chodź tu. Dobra, nie. Jemy co jest. Już prawie przechodzimy do następnego emblematu. Czy jak to się tam nazywa? O, jesteśmy więksi. No tak. Jesteśmy już duzi. What the hell? Co to jest? <laughs> Ja się tu zaczynam trochę bać tej gry. Piruety, salta i tak dalej. To, co lubię najbardziej. O, to możemy zjeść. O ile się nie mylę. Nie, to nam ucieknie.
Ja, żarełko. Nie chcę jeszcze przechodzić do fabryki komórek, bo nie mam żadnych nowości takich. Wiecie, chcę coś nowego sobie dodać, ale no, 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 no potrzebujemy emblematów. What the hell? Co to jest? Lol, jakie to wielkie. Dobra, przywołam. Tam jest. No to już płynę. A ja to już mogę zabić? Mogę, ale mi ucieknie. Aha, zatrułem się, fajnie. Dobra. Rozmnożymy kolejne pokolenie naszych... Jak to się nazywało? Marboklągw. Dołożymy to. Pomalujemy się. Tak. I na czerwono. Nie tak. O tak. I gitara. No, jak widzę, już niedługo skończy się faza komórki. Lol. Czasami się takie właśnie, jak widzieliście, są bugi z tym światłem u mnie w tej grze. Nie wiem, czy jak wy też w to graliście, też macie... Tu samo jestem duży. No, o, nie trafiłem. Yeah. Chodź tu. Zjem cię. Dogonię cię. Yeah. No, tak myślę, że zaraz będę niestety musiał kończyć ten odcinek, chociaż naprawdę fajnie mi się gra. Yeah. Po raz kolejny jestem większy. Oj, nie, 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 nie. LOL. Jakim cudem ja tu tak zaatakowałem? Aha. Dobra, już, już, już ogarniam, nie? Bo myślałem, że te kolce nic nie robią, ale jak widzę, robią mi to dużo. Nie, do, ty, do tych wolę nie podpływać, wiecie, to są jednak takie dosyć potężniejsze już stworki. LOL! Nie! Uciekać! Uciekać! LOL!
Au, bolało. Dobra, mam nauczkę, żeby do tamtych nie podpływać. Ale ciebie zjem! What the fuck, tutaj... Meteoryt, meteoryt. Muszę zjeść meteoryt. Plucie jadem, jej, będziemy mogli zatruwać. Co zdobyłem? Elektryk. Jej. Oj, ale no niestety przyszedł czas, żeby zakończyć ten odcinek. Także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.